Usiądź lub połóż się wygodnie. Zauważ miejsca kontaktu Twojego ciała z podłożem. Zostań tam swoją uważnością przez chwilę. A teraz przenieś swoją uwagę na oddech. Weź kilka głębokich wdechów i wypuszczaj spokojnie powietrze ustami. Obserwuj ten proces. Obserwuj wdech i obserwuj wydech. Zauważ ruch klatki piersiowej, żeber, brzucha. Zauważ przestrzeń między wdechem a wydechem. Zauważ towarzyszącą jej ciszę.
Nie przejmuj się, jeżeli nie odnalazłeś tej przestrzeni lub byłeś w niej tylko przez chwilę, a potem szybko wypełniłeś ją myślami o tym, co było, co będzie, co cię martwi. Odnajdywanie ciszy to proces. Lekcja, którą dobrze jest powtarzać dzień po dniu, zauważając, jak z każdą następną praktyką udaje się nam pobyć w niej nieco dłużej. Świadomie wróć uwagą do oddechu. Obserwuj wdech i obserwuj wydech. Niech będą Twoją przestrzenią, do której wracasz za każdym razem, gdy niespokojny umysł podsyła nowe myśli. Spokojny wdech i spokojny wydech. Zostań tu jeszcze przez chwilę. A teraz powoli zacznij wracać świadomością do swojego ciała.
Na nowo poczuj miejsce kontaktu ciała z podłożem. Kiedy poczujesz gotowość, powoli otwórz oczy. Dbaj o siebie.